Yy, witam. Długo mnie nie było na kanale yy, pod względem filmów. Yy, starałam się być mimo wszystko aktywna yy, na moich social media i na YouTubie. Yy, no, ale yy, <laughs> miałam mały problem y, i ten filmik powstał y, właśnie y, to, żeby wytłumaczyć wam, żebym mogła się wyspowiedzieć wam, dlaczego tak długo nie było filmów. Co by, od czego by tu zacząć? <laughs> No to zacznijmy od tego. Więc tak. Byłam sobie u kuzynki na wakacjach i świetnie. Robię filmy do Tyny Cycy. <coughs> T N C C. T N C C? Jak to woli. No i sobie robię, robię i w pewnym momencie mnie wywala z KineMastera Diamond. I uznałam, znaczy nic nie uznałam, bo to było w sumie normalne, że od czasu do czasu mnie wywalało. No i wchodzę jeszcze raz w KineMastera. I znowu mnie wywala. I wtedy miałam takiego what the f... No ale uznałam, że dobra, to nic takiego i wchodzę z powrotem w KineMastera, przynajmniej próbuję. I tak po pięćdziesiąt razy. I totalnie nie mogłam robić filmu, bo w ogóle totalnie mnie wywalało, tak zupełnie nie, mnie, nie, mnie wywalało. Nie mogłam cokolwiek zrobić, nie mogłam jak, jakkolwiek zrobić ten film. I po dość krótkim czasie zaczęło mnie wywalać ze wszystkich aplikacji oprócz Gacha Club. Gacha Club, Gacha... Yy, Boże, Gacha Club, nie wiem jak to woli, ja mówię bardzo różnie. Naprawdę, Boże, ludzie, dlaczego się przyczepiacie do wymowy? No i mój telefon to totalnie był trup, taki dosłowny trup. No i nie mogłam nic praktycznie na nim, na nim nic robić, nie mogłam robić. W sensie, rozumiecie, do niczego się nie nadawał. No, do niczego się nie nadawał. I na szczęście od mojego mistrzunia dostałam telefon. Co prawda nie był jakiś super marki, bo to był ten stary jej telefon, ale na szczęście był o wiele lepszy niż ten mój trup. I korzystałam z niego, robiłam na, na nim film, T N C C, jakby ktoś się ciekawił. I w dupę to poszło w zasadzie. I teraz, praktycznie w sumie wczoraj, nie teraz, dostałam mam nowy telefon, który jest zbawieniem. Naprawdę, moim zdaniem ten telefon, co teraz mam, jest Ach, bardzo lizać. I teraz postaram się tą aktywność zwiększyć na YouTubie i teraz będę robić T N C C. No. <laughs> Boże, ja mówiłam cały czas cyny cycy i teraz mówię T N C C. <laughs> I mam nadzieję, że w sumie nie mam żadnej nadziei. To w sumie by było na tyle. No bo co by tu, co by tu więcej mówić. Yy, widzimy się w następnym filmiku. No i bye bye!